Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Wybrani Projekt. W naszej kolejnej rozmowie ojciec Marcin Porządek. Serdecznie, serdecznie witamy.
Witam i pozdrawiam wszystkich.
Tak, ojciec Marcin jest ze wspólnoty Szemenew. Przyjechał dzisiaj do naszej wspólnoty Efes na spotkanie, podzielić się słowem w temacie Ducha Świętego. No i tak sobie dzisiaj chcemy troszeczkę przeciągnąć ten temat, porozmawiać jeszcze, jeszcze więcej, głębiej, gdzieś tam poszukać, co możemy w ogóle się dowiedzieć o Duchu Świętym. No jest to ta osoba Trójcy Świętej, o której z jednej strony mówi się, że wiemy bardzo niewiele, z drugiej strony czasami niektórzy odnoszą wrażenie, że z kolei w, środowi- w środowiskach takich charyzmatycznych to jest główna postać, o której mówi się najwięcej. Mhm. Więc jak to jest z tym Duchem Świętym? Co na pewno możemy o nim powiedzieć?
No ja, ja myślę osobiście, że to jest zawsze nieznana osoba. Tak jak mówił papież Benedykt zresztą, że Duch Święty jest osobą nieznaną.
Mhm.
Dlatego, że to nie chodzi o wiedzę taką, myślę, teoretyczną. Tak naprawdę w poznaniu Ducha e, trzeba zobaczyć więcej życia, więcej siebie, więcej też e, misji, więcej powołania i wtedy to już nie jest tak proste i tak spójne, żeby łatwo było o nim mówić. To znaczy, kiedy zaczynamy mówić o Duchu Świętym, to porusza to wszystkie nasze wnętrzności, tak?
Mhm.
Bo Duch Święty jest tym, który nas naprawdę przemieszcza. Dlatego może teoretycznie są rzeczy piękne do napisania i powiedzenia, ale tak w praktyce to myślę, każdy z nas, kiedy mówi o Duchu Świętym, to trochę boi się, co się zaraz wydarzy.
Mhm.
Duch Święty, kiedy go wzywamy, to, to naprawdę będzie, będzie dla nas wymagający.
Hmm. Możemy się spodziewać, że jak wołamy Ducha Świętego, to będzie się działo i nigdy nie wiadomo, co dokładnie, nie?
Mhm.
To jest...
To jest ta najbardziej niebezpieczna modlitwa, przyjdź Duchu Święty.
Mhm.
To znaczy, jeśli naprawdę chcesz, żeby coś się zmieniło w twoim życiu, to wystarczy powiedzieć to jedno zdanie, przyjdź Duchu Święty. I nie bez przypadku też Jan Paweł drugi, on zawsze modlił się do Ducha Świętego na początku dnia, bo wiedział, że tak naprawdę od tego zależy wszystko, co się wydarzy. I myślę, że my no, mamy swoją rutynę, często swoje jakieś już sposoby i wtedy Duch Święty jakby nie zawsze jest wygodny.
Mhm.
I, i, i mówię, to może być wiedza, wiedza teoretyczna, którą mamy, ale, ale praktycznie to, to jest zawsze ryzyko, że On coś zrobi.
Mhm. Jest taki e, fragment, który właśnie mi się przypomniał chwilę przed e, rozmową, właśnie o Duchu Świętym. Wiem, że ten fragment często jest bardzo zaskakujący. E, To jest z szesnastego rozdziału Ewangelii według świętego Jana. Będzie lepiej dla was, abym odszedł, mówi Jezus. Jeśli nie odejdę, nie przyjdzie do was wspomożyciel. Jeśli zaś odejdę, poślę go wam. Czyli Jezus jakby jasno mówi apostołom, że lepiej, żeby odszedł do Ojca, żeby opuścił ich fizycznie, Dlatego, że wtedy zostanie nam dany Duch Święty. No to jest w ogóle niesamowite, że lepiej, żeby fizyczna postać, człowiek i Bóg, Jezus Chrystus obecny na ziemi z nami, który był dwa tysiące lat temu, lepiej, że odszedł, bo otrzymaliśmy Ducha Świętego. Dlaczego? Dlaczego lepiej? O co z tym może chodzić?
Ja myślę, że to jest zawsze kwestia no, takiego przyzwyczajenia, które może już też istniało w, wśród uczniów. I Jezus wie, że tak naprawdę jedyna rzecz, która może ich uwolnić i może przyspieszyć też rozwój królestwa, to jest teraz brak, to jest doświadczenie też ich takiego naprawdę zdania się na, na Ducha Świętego, który będzie poruszał ich od wnętrza, od środka, a nie tylko od zewnątrz, jak ktoś, kto po prostu dyktuje tylko, co masz robić. Ja myślę, że, że Duch Święty nas uczy takiego wyczulenia i, i doświadczenia Boga, które, które idzie bardzo daleko, które naprawdę jest konieczne. Duch Święty nas wprowadza w rzeczywistość, która, która nie jest zewnętrzna, tak? To wszystko gdzieś dzieje się od środka. I Jezus, kiedy mówi, że lepiej, żebyśmy zaczęli żyć poruszeniami Ducha Świętego, chce nam pokazać, że tak naprawdę Bóg będzie w nas. Tak jak powiedział to też w siódmym rozdziale Jana, trzydziestym siódmym wersie, że strumienie wody życia popłyną z wnętrza wierzących, czyli od środka Duch będzie nas prowadził. Do tej pory oni tylko słyszeli głos Jezusa, oni widzieli Jego cuda, oni doświadczali Jego miłości, ale tak naprawdę to było wszystko na zewnątrz.
Hmm. To jest rzeczywiście mocne, że od tego czasu, kiedy no jest nam dany ten sam Duch Święty i my jesteśmy Jego mieszkaniem, więc On jest w naszym wnętrzu, no rzeczywiście nawet w dzisiejszej Ewangelii czytamy, że jesteśmy zaproszeni do takich samych dzieł, jakie czynił Jezus, a nawet większych, nie?
Mhm.
Więc to jest jedno chyba z tych powołań naszych, które jest nam wszczepione razem z obietnicą otrzymania Ducha Świętego. I stąd takie moje pytanie, jaki jest właśnie jakby cel tego, że został nam dany Duch Święty w kontekście globalnym, patrząc na Kościół, po co jest dany Kościołowi, ale też w kontekście osobistym, do czego nam jest potrzebny Duch Święty, dlaczego tak ważne jest, abyśmy my się na Niego otwierali.
Mhm. Myślę, że ostatnio papież Franciszek bardzo wyraźnie mówił o tym, Kiedy zwracał się do, nie tylko do Odnowy Charyzmatycznej, ale do całego Kościoła, mówił o chrzcie w Duchu Świętym dla wszystkich wierzących i mówił o, o takim doświadczeniu powszechnym właśnie Ducha Świętego, bo myślę, on też czuł, że to jest jedyny sposób, żeby naprawdę przejść do życia. Kiedy, kiedy mówimy Duch Święty, to ja myślę zawsze życie. To nie znaczy, że, że nie wiem, że wcześniej wszystko było martwe i dopiero teraz odkrywamy, nie wiem, działanie Boga, tak?
Mhm.
Tak naprawdę można być w pełni świadomym też Bożej obecności, Bożej miłości i mieć też naprawdę nadprzyrodzone doświadczenia Pana, ale z drugiej strony, jeśli nie mamy w tym życia, nie wkładamy w to siebie, no to pozostaje, tak jak powiedziałem, tylko zewnętrzne doświadczenie. I, i myślę, że tutaj jest ta różnica. Duch Święty naprawdę wszystko, co widzimy, co słyszymy, co się z nami stało już, zaczyna nam tłumaczyć na, na język życia. I, i to życie jakby tchnie w każdą sferę, w jakiej istniejemy. Myślę, że to jest, to jest ta różnica. I też myślę, że to jest widoczne, to naprawdę się czuje, kto idzie w duchu, kto mówi z siebie, kto, nie wiem, modli się w duchu, a kto modli się z siebie, kto naucza w kościele, kto głosi Ewangelię z ducha, tak? To, to wiecie, dzisiaj ludzie nie są e, już tak naiwni też, żeby, żeby myślę, tego nie rozpoznawać, bo naprawdę wiele osób dzisiaj szuka miejsc, gdzie jest ta różnica, gdzie oni naprawdę mogą się napełnić duchem. I, i to jest coś, coś na pewno z dynamiki, coś z autentycznej też takiej radości bycia z Panem, coś, co, co naprawdę nie da się wytworzyć, wyprodukować w głowie, tak? To wszystko jest, jest darem ducha. I myślę, że tu jest ta różnica, której, której potrzebujemy. Papież Franciszek, kiedy mówił o tym, to mówił, tego potrzeba dzisiaj Kościołowi, który naprawdę jest, no przynajmniej w Europie, tak, jest skostniały, jest, jest, jest w problemach, tak, jest, jest naprawdę w ruinie. I ten Kościół potrzebuje tchnienia, potrzebuje nowości, potrzebuje przebudzenia, potrzebuje młodych też. To jest wszystko w duchu, tak?
Przypomina mi się od razu, jak tak ojciec właśnie mówi o tej różnicy, która jest wyczuwalna, kiedy coś płynie z ducha, coś jest po prostu czysto ludzkie, jest wynikiem jakiejś czasami pustej religijności, wyuczonych formułek w modlitwie czy w czymkolwiek. Przypomina mi się taka piękna sytuacja, jakiś czas temu byłem na jakimś wydarzeniu charyzmatycznym i jedną konferencję miał ksiądz, który głosił coś, co jest jakby proste. Słyszałem to wiele razy, o Bogu, który wyciąga mnie z grobu.
I pamiętam, że kiedy on o tym mówił, czułem, że moje serce się porusza, a po chwili zaczęły mi lecieć łzy, gdzie jakby tak psychicznie, emocjonalnie jeszcze nie czułem tego wzruszenia jakiegoś takiego głębokiego, ale zaczęły mi lecieć łzy i wtedy doświadczyłem, że wow, to jest ksiądz, to jest człowiek, który, który głosi z mocą, za którego słowem idzie nie tylko treść jakby związana z wiedzą, ale idzie treść mocy, że, że to słowo trafiało do mojego serca i jednocześnie od razu przekonywało mnie do tego, no i to wywołało jakieś takie wielkie poruszenie we mnie. I rzeczywiście ta różnica jest wyczuwalna, ale ciekawi mnie, bo to jest coś, nad czym wiele osób się zastanawia. E, czytamy Dzieje Apostolskie. Przecież to była codzienność, działanie w mocy ducha, masa uzdrowień, no wielkie rzeczy się działy.
Hmm.
Jedno przemówienie Piotra, pięć tysięcy osób nawróconych. Gdzie to się podziało? Dzisiaj zresztą też ojciec przytaczał e, gdzieś tam ojców Kościoła Świętych z szesnastego wieku, piętnastego, no to też się działo, dużo tego było, a dzisiaj tak ciężko myślę, że takiemu niedzielnemu, wierzącemu katolikowi znaleźć miejsca, gdzie, gdzie jakby manifestuje się Boża moc, Boża obecność, nie? Przychodzi w znakach, w cudach. Co się wydarzyło?
Wiesz, ja myślę, że to jest zawsze e, gdzieś zależne od, e, tak jak mówisz, od tego, w jaki sposób głosimy, w jaki sposób też e, żyjemy Ewangelią i tego się nie da oszukać, tak? To, to nie jest tak, że nagle e, jakąś metodą e, zmienimy Kościół, tak? To znaczy nie ma takiej cudownej metody, tak naprawdę to się z-, zaczyna w tobie, zaczyna się we mnie, to jest, tak jak mówiłem dzisiaj, jedna osoba, której Bóg szuka, tak? I, i myślę, to się zaczyna w sercu jednej osoby, którą Pan wzywa, k-, która jest na sto procent dyspozycyjna dla Niego i mówi tak, Panie, nawet jeśli nikt inny nie pójdzie, ja pójdę. Tak jak to zrobił Franciszek z Asyżu, Dominik, czy Katarzyna ze Sieny, czy Ignacy Loyola, tak?
Mhm.
To znaczy, to oni wiedzieli, że to się nie zacznie na zewnątrz, w całej grupie, w tłumie, to się zacznie od, od, od tego jednego. I myślę, że to jest to, co było w dziejach apostolskich bardzo też widoczne, że tam naprawdę to, to Piotr, Jan, którzy chodzili w świetle Pana, rzucali cień na, na chorych, tak? To, to, to był cień, który wynikał z, z bycia naświetlonym, tak? Przez, przez Jezusa. I teraz jeśli nie chodzę w świetle, jeśli nie chodzę w Bożej obecności, no to nie będzie cienia, tak? To znaczy to nie, nie ma siły, żebym ja cokolwiek zrobił.
Mhm.
Mogę narzekać, oczywiście mogę, nie wiem, sobie tłumaczyć, ale nigdy nie zrobię żadnej różnicy w Kościele. Ja myślę, dzisiaj to jest moment, żeby świeccy ludzie, którzy naprawdę mają namaszczenie, naprawdę mają charyzmat, wzięli odpowiedzialność za, za właśnie e, przyjęcie na siebie też roli, którą, którą mają przez chrzest. Bo ja myślę, to jest to, co widzimy dzisiaj w, w świecie, że, że tak naprawdę gdzieś e, sposób, w jaki Pan dociera, w jaki Pan prowadzi nas, się bardzo zmienił. Jest, jest mnóstwo ludzi namaszczonych pośród świeckich osób, które naprawdę e, muszą iść głębiej, dalej i, i są powołane. I to już nie zależy od, od nie wiem, instytucji, tak? To nie zależy od, od święceń. To nie zależy od tego, jak, jaki będę miał tytuł. To wszystko jest naprawdę w jednostkach, które odpowiedziały na wezwanie i dlatego ten, ten temat chrztu jest tak ważny, chrztu w duchu.
Hmm. Właśnie, a temat chrztu w Duchu Świętym, on jest taki trochę mało popularny, w ogóle niewiele się chyba o nim mówi.
Hmm.
Ja się przyznam, że no od, od małego chodzę do kościoła, chyba z ambony nigdy w ogóle o czymś takim nie usłyszałem, zanim się nie zacząłem kręcić w tych środowiskach charyzmatycznych, we wspólnocie działać i tak dalej. A jednak chrzest w Duchu Świętym jest tym, o czym właśnie też się dowiedziałem, że wielu papieży wspominało, że warto, aby każdy chrześcijanin doświadczył czegoś takiego. Co możemy w ogóle powiedzieć o chrzcie w Duchu Świętym? Ja myślę, że są takie fragmenty w, w Biblii, gdzie widzimy, że wow, tamten Duch Święty się odbył, Paweł kładł ręce na kogoś, e, ktoś zaczynał mówić językami, po prostu dokonywało się napełnienie Duchem Świętym. E, w jaki sposób dzisiaj się to odbywa? Hmm. Czy, czy da się sprowokować ten chrzest w Duchu Świętym? Czy to jest po prostu łaska, która przychodzi samoistnie i może przyjść w każdym momencie?
Wiesz, myślę, że po pierwsze nie jest to nigdy jakiś rytuał, to nigdy nie będzie jakaś forma, która, która będzie ogólnie przyjęta i, i, i jakby będzie gwarantować tę łaskę. To jest zawsze doświadczenie świeżości Boga, tak, Jego miłości, która się rozlewa w nas i niezależnie od, od też innych źródeł, innych sposobów działania Boga w Kościele, chrzest w Duchu Świętym będzie zawsze dla nas taką aktywizacją, takim nowym otwarciem, takim nowym pójściem, nową świeżością. I to jest zawsze coś, co myślę przerasta formuły, przerasta też nasz intelekt. Ja doświadczyłem tego po raz pierwszy w wieku, nie wiem, szesnastu lat i chrzest był dla mnie czymś absolutnie zwrotnym, tak? To była miłość do słowa. Pierwszy raz zacząłem czytać słowo ze zrozumieniem. Nie wiedziałem tak naprawdę dlaczego i jak to się dzieje, że ja zaczynam rozmawiać z Bogiem przez, przez Jego Słowo, tak, że, że ja spędzam czas na modlitwie, tak, naprawdę z wielkiej e, takiej radości też, to jest od, od razu posłanie, tak, pójście też na zewnątrz. Pan naprawdę wszystko przeobraża w nas w tym momencie. I, i tak jak w Biblii to nie jest tylko jednostkowe wydarzenie, bo jest wiele przykładów na, na działanie właśnie Ducha w ten sposób. Tak samo w naszym życiu myślę, że Pan ma kilka poziomów i będzie działał naprawdę coraz głębiej też.
Mhm.
I jest, sam mogę w moim życiu pokazać kilka momentów, dlatego że, że Duch nigdy nie zatrzymuje się i nie daje ci się przyzwyczaić do tego, co masz.
Mhm. Mhm.
I zawsze jest więcej, i zawsze jest głębiej. Ostatnio płakałem, jak jechałem w samochodzie. Pan mi przypomniał pewne wydarzenie, które dla mnie było jakby nawet nieuświadomione, tak? I nagle mi powiedział, to był ten moment, kiedy Duch Święty cię ogarnął, tak?
Mhm.
Ja myślę, że każdy z nas ma takie wydarzenia w historii, nawet jeśli nie jest do końca charyzmatykiem, to znaczy widzimy Ignacego Loyolę, widzimy Filipa Neri, świętego Tomasza. Oni wszyscy doświadczyli chrztu w Duchu Świętym, tak? Chociaż nie nazywali tego może w ten sposób.
Mhm.
Dlatego, że Duch Święty naprawdę y, y, no, wypełniał tych ludzi, tak? I, i to jest, to jest ewidentne w historii.
Mhm. Mhm. I co idzie, czy jakaś zmiana idzie, dokonuje się w człowieku po doświadczeniu chrztu w Duchu Świętym? Po czym możemy poznać, że, że ktoś to przeżył? Czy to jest doświadczenie, które później rzeczywiście trwa i ma realny wpływ na, na moje życie?
Mm.
Czy to jest po prostu jednostkowe wydarzenie, które, do którego później będę wracał myślami, ale ono tak naprawdę wiele nie zmieniło?
Wiesz, myślę, że można to chyba sprowadzić do jednej rzeczy, czyli masz większy głód, który już nigdy nie będzie zaspokojony.
Mhm.
To znaczy, że w pewnym momencie odkrywasz, że Duch Pana cię prowadzi do coraz większych też rzeczy i że tego nie da się już zatrzymać. Znaczy nie będziesz nigdy spokojny, dopóki nie dojdziesz do, do końca.
Hmm.
I myślę, że to jest coś, co się nigdy nie kończy. Nie masz nigdy gwarancji, że, że już posiadasz, bo ciągle ci brakuje, tak? Ciągle tęsknisz i ciągle pragniesz. I tak jak dzisiaj modliliśmy się też tutaj na dole, to nie tak, że, że po jednej modlitwie, po jednym wieczorze już masz pełnię i idziesz do domu i nie możesz spać w nocy, bo chcesz więcej, tak? I myślę, że to się przekłada na każdy dzień. To jest wydarzenie, które się rozciąga w czasie i przychodzisz z powrotem ze łzami, bo mówisz, jeszcze nie mam, tak? Jeszcze nie doświadczyłem tego, co Pan przygotował dla mnie. I to jest jedyna rzecz, która jest, myślę, w chrzcie w Duchu Świętym stała, to jest właśnie głód. To jest to ciągłe e, pragnienie, tęsknota, żeby pójść dalej, pójść jeszcze bliżej Boga.
Hmm.
Tak, to właśnie fajnie mi się przypomniał fragment z kolei z listu do Efezjan, że jest napisane napełniajcie się duchem, że to jest jakiś proces, który ma trwać, nawet nie, że napełnijcie się, czyli jakiś taki proces, który ma się dokonać, zakończyć, ale że to jest nieustannie świeże, że mamy cały czas żyć w takim napełnianiu się Duchem Świętym.
Mhm. Mhm.
No ale właśnie, może ktoś z nas teraz tego słucha i pojawia się pytanie, e, jak to robić? Czy jest jakaś instrukcja na to, żeby, żeby doświadczać tych pięknych rzeczy, żeby wypełniały się te obietnice w naszym życiu złożone w Słowie?
Mhm.
No, żeby być człowiekiem duchowym, człowiekiem, który chodzi w mocy ducha, chodzi w Duchu Świętym. Ten, ten zwrot już się pojawił dzisiaj, nie?
Wiesz, znam wiele osób, które doświadczyły tego w zamknięciu, w małym pokoiku, w małej przestrzeni, niekoniecznie w dużych zgromadzeniach, bo przyszły naprawdę z tęsknotą i przyszły z takim, e, z taką desperacją, że Bóg nie mógł im odmówić. Znam wiele osób, tak jak Ignacy Loyola na przykład dzisiaj o tym mówiliśmy, że wszedł nad rzeką, tak, on zobaczył po prostu wodę życia, która gdzieś płynie przez niego i to było dla niego ewidentne, że Duch go wypełnia. Także to, to nie, nie musi to być wydarzenie gdzieś związane z, z jakimś ruchem, z jakąś grupą, z jakimś, nie wiem, wydarzeniem. To może być po prostu w twoim mieszkaniu, tam gdzie jesteś teraz wieczorem czy, czy, czy rano i co ciekawe, w ogóle Pięćdziesiątnica dokonała się rano.
Hmm.
Także to jest dla mnie też zawsze pytanie, dlaczego rano, a nie wieczorem, gdzie my zawsze prosimy o Ducha Świętego wieczorem, bo nam się wydaje, że lepiej wchodzi.
Hmm. Lepszy klimat. Le- lepiej wchodzi lepszy klimat, to prawda.
A tam było rano.
<laughs>
Wiem, że na przykład Kathryn Kuhlman, która miała niesamowity dar i łaskę, ona zawsze modliła się za ludzi o dziewiątej rano, tak? Bo wiedziała, że to jest czas ducha.
Hmm. Hmm.
Myślę, że dlatego, że duch czasami chce przejść ponad uczuciami, emocjami i to też jest ważne, że jak się modlisz, to nie dlatego, że tak czujesz, czy dlatego, że tak akurat, nie wiem, masz, masz taki e, jakiś nastrój, tylko po prostu decydujesz, tak, że chcesz mieć to, co ma Jezus, że chcesz żyć tak jak Jezus i że chcesz, żeby Duch Pana cię poprowadził tak jak Jezusa.
Mhm. Hmm.
I to jest jedyna twoja modlitwa i możesz to zrobić teraz, kiedy się modlisz, nawet przy tym monitorze czy telefonie i zamknij oczy na chwilę i powiedz: Panie, chcę więcej, chcę Ciebie bardziej.
Hmm.
Chcę teraz doświadczyć Ducha jak nigdy wcześniej, bo wiem, że Ty masz dla mnie więcej. Że nie zatrzymałeś się, Panie, i to nie chodzi o to, żeby zrobić jakąś rzecz albo żeby wybrać jakieś powołanie. To chodzi o to, Panie, żebyś Ty mnie posiadł, żebyś Ty mnie miał. To, Panie, chcę Ci teraz dać i chcę, żebyś, Panie, Ty wszedł w każdą przestrzeń, w każde miejsce, które jeszcze nie jest wypełnione Tobą, które jeszcze nie doświadczyło Twojej, Twojego życia, Twojej miłości.
I niech Duch teraz napełnia wszystko, co, co jest, co jest we mnie. Niech Duch mnie teraz przenika, tak jak przeniknął uczniów, tak jak przeniknął Maryję. Niech, niech teraz przenika wszystko, co się działo w moim życiu też. To jest ta krótka modlitwa, wiesz, to można zrobić przy, nawet przy telefonie. Myślę, że to jest naprawdę ważne, żeby tylko e, tęsknić za, za więcej.
Hmm. Amen. Myślę, że to jest najlepsze słowo, którym możemy zakończyć tą naszą dzisiejszą rozmowę. Niech to się wypełni w życiu każdego, kto nas ogląda. To jest piękne doświadczenie. Ja jeszcze od siebie powiem, że pamiętam, ja coś takiego przeżyłem mając właśnie około piętnaście lat i pamiętam, że moje takie przemyślenie, z którym wyszedłem, było takie, że wtedy już zrozumiałem, że moje życie będzie polegało na poszukiwaniu tej głębi, której wtedy doświadczyłem, że to będzie nieustanne poszukiwanie, nieustanna wędrówka, nieustanne wołanie o więcej, bo to, czego zasmakowałem, no nie pozwala mi o tym zapomnieć.
Mhm.
Tego nie da się gdzieś wymazać. Znaczy może się da, nie daj Boże, ale że żyje to cały czas we mnie i, i to pragnienie jest cały czas właśnie takie realne, nie?
Mhm. Mhm. Wiesz, mogę ci gwarantować, że, że na pewno nie, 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 nie zapomnisz. To znaczy, jeśli raz doświadczyłeś ducha, to zawsze pozostanie.
Hmm.
Ta zapadka się jakby już zamknęła i myślę, że to dzisiaj też modliliśmy się o to, żeby nie tylko doświadczyć ducha, ale żeby naprawdę to było doświadczenie, które się utrwala, które jest, jest w nas na zawsze, które naprawdę będzie, będzie trwałe, nie? Bo to jest też, też ważne, że duch, kiedy przychodzi, on nie przychodzi na godzinę i nie przychodzi tylko na jedną misję czy na jedną posługę. Duch Pana, kiedy przychodzi, to chce, żebyś z Nim chodził, żebyś z Nim żył, żebyś z Nim spędzał e, cały czas. I to jest też trwała obecność. Dlatego tak ważne jest, żeby, żeby też nie, nigdy nie, nie żegnać ducha, nigdy nie mówić, dobrze, to teraz, teraz wychodzę z tego doświadczenia, czy, czy gdzieś go zostawiam.
Hmm.
Naprawdę Pan chce, żebyś był cały czas w Nim.
Hmm. Ja myślę, że dobrym takim sposobem może być, żeby spróbować gdzieś w swoim życiu, w codzienności co chwilę po prostu przywoływać Ducha Świętego, Jego obecności, modlić się, może językami, może po prostu mówić przyjdź Duchu Święty przy najbardziej randomowych momentach w ciągu dnia, nie?
Mhm.
Żeby to nie było tylko ten moment rano, wieczorem w imię Ojca i Syna i zaczynam się modlić, tylko uczyć się chodzić w Bożej obecności, czyli mieć tą świadomość, że jest cały czas ze mną, jest we mnie, więc mogę nieustannie do Niego mówić, czy w tym momencie myję okno, czy, czy jestem na stacji benzynowej, nie?
Mhm. Wiesz, dla mnie takim ulubionym czasem modlitwy do ducha jest prysznic. Po prostu jak biorę prysznic, to wiem, że to jest coś z ducha, bo to mi przypomina te strumienie wody życia, tak, co prawda na zewnątrz płyną, nie wewnątrz, ale, To jest coś z takiego doświadczenia właśnie też odświeżenia, odnowienia i zawsze wołam: Duchu, przyjdź dzisiaj, to jest Twój dzień.
Hmm. Hmm. Mm, amen. No więc polecamy nawet pod prysznicem. Bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Zwłaszcza prysznic to dobra rzecz.
<laughs> Jak najbardziej. Pewnie w wannie też się da, więc śmiało, to nie jest problem. Kochani, bardzo wam dziękujemy za obejrzenie tej rozmowy. Wybrani projekt. Zachęcamy, zasubskrybujcie nasz kanał, zaobserwujcie nas na mediach społecznościowych. Może podeślijcie tą rozmowę jakiemuś znajomemu, komuś, kto ostatnio zastanawiał się nad tematem Ducha Świętego, albo po prostu masz takie przekonanie, że ktoś może tego potrzebować. Więc udostępniajcie, dajcie symboliczną łapeczkę, będziemy wiedzieć, że się podoba. No i co? Bardzo dziękujemy. Trzymajcie się. Do następnej rozmowy.
Dzięki.
Dzięki.